Jeśli znacie ten numer, ten refren, możecie śpiewać ze mną. Z dedykacją dla wszystkich ludzi pogubionych w swoim życiu i szukających Boga. Możesz się upierać, że go nie ma. Możesz się zapierać, ale on tak cię znajdzie. I tak cię znajdzie, rozumiesz? Wszyscy! Mam gdzieś ten świat, wiem, że straci blask, skończy mu się czas i przeminie. Chcę tylko znać, kim jest jego Pan, który stworzył nas, jego imię. Stoję tutaj sam i oczekuję ciebie, jestem teraz tylko ja i twoja czasoprzestrzeń. Uczyń przerwę i zerwij się na ziemi, jak stworzyciel ze stworzeniem, wymienimy się spojrzeniem. Ty powiesz, kim jesteś, że ja przedstawię siebie, chociaż pewnie znasz mnie lepiej niż ja siebie. Jestem pewien, będę tu czekał i zadawał cię pytania, będę zawstydzony, jeśli zejdziesz z tronu, by mi Nie jestem głupcem, nie wierzę w ewolucję.
odpowiadać.
Widzę superkomputer tak genialny jak ludzie z rozumem. To logiczne, wszystko jest harmonijne, inteligentny projekt, który żyje. Co za rozmach, czym jest życie, które tchnąłeś w moje nosa? I nie mówię o emocjach, zmysłach, nie obchodzi mnie kora mózgowa. Nie myślę nawet o psychice, pytam cię o życie, widzę, słyszę, czuję, że nie mogę przestać myśleć o tobie.
Mam gdzieś ten świat, Wiem, że straci blask, skończy mu się czas i przeminie.
Wszyscy!
Chcę tylko znać, kim jest jego Pan, który stworzył nas, jego imię.
Nie jestem pierwszym i ostatnim, który pyta cię o prawdę. Jesteś pierwszym i ostatnim, oto jest pytanie. Jeśli istnieje życie wieczne, to co jest ze śmiercią? Czy istnieje wieczna śmierć i nazywa się piekło? Ciemność istnieje tylko kiedy nie ma światła. Nienawiści by nie było, gdyby człowiek poznał miłość, prawda? Mam wolną wolę, sam o sobie decyduję, lecz nie mogę zdecydować, że urodzę się Zadaję ciekawe pytanie, co dalej stanie się z ludzkością, bo wciąż mamy kosmos zamiast zapobiegać wojnom.
i umrę.
Kto stwarza zło, skoro ponoć jesteś dobry? Czy to człowiek non stop chodzi w noc bez pochodni? Dlatego istnieje cierpienie, wszystko jasne. Proszę podziel się tym światem, zanim zgaszę ostatnią zapałkę. Chcę poznać prawdę, prawda mnie wyzwoli, sam się mnie wyzwolę z kłamstwa, który trzyma mnie w niewoli. Odpowiedz.
Mam gdzieś ten świat, wiem, że straci blask, skończy mu się czas i przeminie. Chcę tylko znać, kim jest jego Pan, który stworzył nas, jego imię.
Obłęd jest wtedy, kiedy nieustannie krążysz wokół jednego punktu i nie ma drogi wyjścia. Dawno tu nie chodzi już o rap, żyję tylko po to, żeby znaleźć ciebie pośród gwiazd, pośród nas. Ty przechadzasz się, gdy wstaje świt, a świat zły ciągle śpi. My świadome śnienie, wychodzenie z ciała i energię, magia, telepatia, mantra i Bóg wie co jeszcze. Przerobiłem wszystkie teorie, religie, filozofię i odkryłem, że zło nosi straszne imię to Lucyfer. Ludzie mu oddają się za cyfry, on w zamian daje władzę nad tym światem, póki żyjesz. Jednak upomnij się o duszę, kiedy przyjdzie śmierć i dosłownie wyrwie z ciebie życie i wyżłopie krew. Będziesz błagał go o śmierć, ale bezskutecznie. Twoje narzekanie będzie trwało wiecznie w piekle. Wyrzekam się zła, wyrzekam ciemności, jeśli jesteś władcą